Wiedźmin 3, czy warto w 2022 roku?
Z rozkazu cesarza Nilfgaardu.
Cześć, ja nazywam się Kacper i dzisiaj powiem wam, czy według mnie warto kupić Wiedźmin 3, Wiedźmina Trójkę, Dziki Gon i podam wam kilka powodów i troszkę opiszę grę.
Za mordowanie rannych, kradzież, ludożerstwo. Jesteś niniejszym skazana na śmierć przez powieszenie. Albo tortury.
Na początku chciałbym, żebyście zostawili łapkę w dłużej i subskrypcję i zostali tutaj na dłużej. I myślę, że możemy już zaczynać.
Nie mieszaj się.
Jak pewnie większość z Was wie, CD Projekt Red jest polskim producentem gier, który odpowiada za takie gry jak Cyberpunk 2077 oraz serię Wiedźmin.
Bierz nagrodę i jedziemy. Wiedziałem, że wiedźminy nie pogardzą cesarskim słowem.
Dzisiaj skupimy się na ostatniej części Wiedźmina, a mianowicie Wiedźmin 3 Dziki Gon.
Ciężkie polowanie? Bez wątpienia cięższe niż wasze.
Jest to gra, która odniosła sukces nie tylko w Polsce, ale też na świecie.
Zło jest złem.
Wciągająca fabuła, piękna grafika, interesujący system rozwoju, świat pełen ciekawych lokacji i wrogów.
Mniejsze czy większe. Nie ma różnicy.
To właśnie między innymi przez to gra nadal dobrze się sprzedaje, co potwierdza między innymi rok 2020, gdzie 5 lat po premierze gra zanotowała drugi najlepszy rok pod względem sprzedaży.
Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale.
Oczywiście pierwszy był rok premierowy. Warto też dodać, że gra sprzedała się w liczbie 30 milionów egzemplarzy, przez co znajduje się w drugiej dwudziestce najlepiej sprzedających się gier w historii. Jeżeli chodzi o szybkie streszczenie fabuły, nie zdradzając wiele z gry, będzie ciężko, ale jest ona podzielona na prolog i trzy akty. Można powiedzieć, że prolog rozgrywa się w Białym Sadzie, akt pierwszy rozpoczyna się w bagiennej krainie Welven, a następnie przenosi nas przez Novigrad i Skellige. Akt drugi odbywa się w Kaer Morhen i akt trzeci, czyli finałowy, rozgrywa się w różnych miejscach. Z góry przepraszam, bo nie wiem, jak się czyta ten nazwy, bo nie jestem jakimś specjalistą, jeżeli chodzi o Wiedźmina. Oczywiście, co nikogo nie zdziwi chyba i wszyscy wiedzą, że głównym bohaterem jest Geralt. Jest on, jak nie trudno się domyślić, Wiedźminem, a jego zadaniem jest tępienie szkodników, takich jak topielce, gryfy czy widłogony. Przez wykonywany przez siebie zawód, czyli bycie Wiedźminem, że tak powiem, nie jest on zbyt lubiany i nosi zawsze przy sobie dwa miecze, stalowy na ludzi i srebrny na potwory. Przejmujemy kontrolę nad bohaterem, gdy uznajmy, że szuka partnerki. Nie będę dalej opisywać fabuły, ponieważ mam was zachęcić do kupienia gry, a gdy będziecie znać całą fabułę, to będzie trochę bez sensu, no bo kto by chce grać w grę, którą jakby całą zna. Ale mogę wam jeszcze zdradzić, że według mnie w grze nie ma nudnych wątków. Jeżeli mówimy o dźwięku, wyróżniamy dwie rzeczy. Muzykę, która dodaje klimatu do każdego miejsca i każdej sytuacji, oraz dobrze przygotowany dubbing, który w połączeniu ze świetną grafiką brzmi jeszcze lepiej. Rozgrywka dzieje się w otwartym świecie, co powoduje, że czasami będziemy siekać potwory na bagnach, a kiedy indziej grać z pijanym gościem z tawerny, by po chwili się z nim tłuc. Czeka nas też prowadzenie i rozwiązywanie wielu zagadek, między innymi kryminalnych, godnych naprawdę dobrej powieści. Co jest ważne, w grze możemy wolnie eksplorować świat bez przerywników czytujących, co jest według mnie bardzo dużym plusem. W grze możemy jeszcze podejmować ważne wybory, które mogą zmienić historię oraz sam świat, a mapa do gry jest między innymi o ponad 35 razy większa niż w drugiej części. W grze spotkamy się z realistycznym cyklem dnia i nocy oraz systemem dynamicznej pogody, co też jest dużym plusem, ale też możemy spotkać się z czymś wyjątkowym, a mianowicie żyjącą ekonomią, czyli że ceny dóbr wiążą się z warunkami otoczenia regionu, w którym obecnie się znajdujemy. Podsumowując, Wiedźmin 3 jest to piękna i bezkompromisowa gra. Możemy w niej spędzić od 70 do nawet 150 godzin i może nam się nie znudzić. Do plusów możemy dać takie coś jak długość rozgrywki, czy ciekawe zadania oraz potężny i złożony świat. A jedynym minusem jest według mnie coś takiego jak dystans pod wodą, jakby dystans widzenia pod wodą, bo on jest bardzo mały na konsolach. Średni czas, który w grze spędzają gracze, to od 70 do 90 godzin, ale spokojnie może nam się przedłużyć. Myślę, że jest to bardzo dobra gra, godna polecenia i pojawi się z niej możliwe seria na kanale, więc zobaczycie jeszcze wtedy. Jeżeli chodzi o cenę, to ona jest od 100 do 25 zł. To już by było na tyle. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i obejrzenia innych odcinków oraz życzę miłego dnia i wieczoru wszystkiego. Do widzenia.